Ciężki poranek, jak widać. Jestem za Nidzicą. Kolejny dzień, 43 albo 44, potem zobaczę, policzę. W każdym razie już w stronę Piwnicznej. Jeszcze po drodze Szczawnica. No i trochę prania do suszenia na sobie w trakcie dnia. Ale najważniejsze, że zaraz zostanie 10 stumilówek i meta. Tatry zaliczone i teraz piękne Pieniny z Dunajcem. I trafiła się przeprawa Dunajcem. Tu trochę buja. Tutaj niestety nie mogę truchtać, a chciałoby się. Można się przesiąść? <laughs> Jest i on! Słupek graniczny za schroniskiem Orlica. Pieniński Park Narodowy. A ja ogarniam 4000 km. Do mety zostało jeszcze jakieś trochę więcej niż 10 stumilówek, ale i to ogarniemy. Podążam w dobrym kierunku dookoła Polski. Ale daje słońce. Biegnę sobie przez Pieniny. O, fajnie. Pierwszy tydzień września i cały czas grzeje słońce. Elegancko. Fajne tereny, ładne widoki, więc można kręcić. Jestem na kursie. Wszystko gra!
Na 5 minut przed końcem zdążyłem do bacówki na kolację. Oj, fuks.